Bajkowykompas zaprasza.
Dobry wieczór, mały podróżniku. Połóż się wygodnie, zamknij oczka i posłuchaj bajki, którą dziś opowie ci bajkowy kompas. Wysoko na niebie, pomiędzy srebrnym księżycem a miękkimi chmurami, mieszkała mała gwiazdka. Była piękna i błyszcząca, ale miała jeden kłopot. Jeszcze nie znalazła swojego miejsca na niebie. Czuła się samotna. Mała gwiazdka wyruszyła więc w podróż. Najpierw doleciała do wielkiego, okrągłego księżyca. Księżycu, czy mogę zamieszkać obok ciebie? Zapytała nieśmiało. Oczywiście, moja mała przyjaciółko, odpowiedział księżyc głębokim głosem. Ale pamiętaj, czasem znikam i wtedy zostaniesz sama. Gwiazdka podziękowała i poleciała dalej. Wkrótce spotkała białą, puchatą chmurkę. Chmurko, a może ty dasz mi swój domek? Oj, kochana, zaśmiała się chmurka. Ja ciągle wędruję po całym niebie, zmieniam kształty i miejsca. U mnie nie zaznasz spokoju. Mała gwiazdka westchnęła i poleciała dalej. Nagle zobaczyła coś kolorowego. To była tęcza. Tęczo, ty jesteś taka piękna. Czy mogę mieszkać obok ciebie? Ach, maleńka, odpowiedziała tęcza. Ja pojawiam się tylko po deszczu. Trwam chwilę i znikam, ale zawsze będę twoją przyjaciółką. Mała gwiazdka uśmiechnęła się i podziękowała, ale dalej nie miała swojego domu. A jak myślisz, kogo spotka teraz mała gwiazdka? Podróż trwała dalej. Zaszumiał cichutki wiatr. Może zamieszkasz ze mną? Zaproponował. Ale wietrze, ty nigdy nie stoisz w miejscu, odpowiedziała gwiazdka. Unosisz liście, tańczysz z drzewami, gonisz po całym świecie. Ja potrzebuję miejsca, które będzie tylko moje. I poleciała dalej. Po długiej podróży mała gwiazdka dostrzegła grupę innych gwiazd. Błyszczały razem, tworząc wielki gwiazdozbiór. Chodź do nas, zawołały wesoło. Tutaj nigdy nie będziesz sama. Razem tworzymy piękne kształty na niebie i pilnujemy, żeby dzieci miały spokojne sny. Mała gwiazdka poczuła, jak jej serduszko rozgrzało się z radości. Przytuliła się do nowych przyjaciół i od tej chwili miała swój dom, pośród gwiazd. A gdy wieczorem spojrzysz w górę, zobaczysz małą gwiazdkę. Świeci specjalnie dla ciebie. A teraz zamknij oczka, oddychaj spokojnie i pozwól, by bajkowy kompas poprowadził cię do krainy snów. Dobranoc, mały podróżniku.